Ogrodnicy nigdy nie wyrzucają zużytych gąbek do naczyń. Jej wartość jest prawie jak złota. Nie marnują ich. Na początku oderwij zieloną i twardą część gąbki. Nie będzie nam ona potrzebna. Gąbkę potnij na mniejsze kawałki za pomocą nożyczek. Z jednej gąbki powinna powstać duża garść. Są bezcenne podczas przesadzania roślin doniczkowych. Gąbka dodana do ziemi będzie świetnie magazynować wilgoć. Jest to świetny patent dla osób zapominalskich lub tych, które często wyjeżdżają. Przed posadzeniem rośliny do większej doniczki wsyp na jej dno pociętą gąbkę. Następnie przysyp ziemią i włóż roślinę. Taki podkład sprawi, że w doniczce dłużej będzie utrzymywać się woda. Jeśli podczas podlewania wlejesz za dużo wody, gąbka wchłonie ją. Uchroni to korzenie rośliny przed gniciem. Gdy gleba zacznie wysychać, roślina wyciągnie wilgoć z gąbki. Znasz jeszcze inne triki na utrzymywanie wilgoci w doniczce?